Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty.
Dzień dobry Państwu. Kolejne wydanie programu Dziękuję, nie słodzę. Goszczę dzisiaj Ninę Gibę, organizatorkę Rybnickiego Festiwalu Fotografii, a niedawno nominowaną do nagrody Człowiek Roku Rybnik.com.pl 2018 w kategorii Kultura. Dzień dobry, Nino.
Dzień dobry, redaktorze.
Zastanawiam się, jak to jest. Twoją pasją jest fotografia, jesteś organizatorką jednego z wiodących festiwalów w kraju, a sama zasadniczo fotografką nie jesteś.
Nie jestem fotografką, rzeczywiście tak jest. Historia tego, że organizuję festiwal fotografii, ma bezpośredni związek z moim związkiem z obecnym mężem.
Fotografem Marcinem Gibą.
Fotografem Marcinem Gibą, tak. Odkąd jesteśmy razem, czyli od 2000 roku, od tego momentu rzeczywiście interesuję się fotografią tak na poważnie, na życie, ale sama nie fotografuję.
Nino, skoro padło hasło Rybnickiego Festiwalu Fotografii, no to powiedz, co nas czeka w tym roku, bo przypomnę czytelnikom, widzom Rybnik.com.pl, że już w ostatni weekend marca Rybnik będzie polską stolicą fotografii.
Stolicą fotografii. Tak, zaczynamy 27 w środę w Halo Rybnik otwarciem wystawy Adriana Wykroty i promocją tegoż książki autorskiej, a później przenosimy się do Fundacji PGE Energia Ciepła i od 29 do 31 marca będziemy brać udział w spotkaniach autorskich, warsztatach i wystawach.
Nie zabraknie gwiazd fotografii.
Absolutnie nie. 16. edycja Rybnickiego Festiwalu Fotografii będzie turbo pod względem wielkich nazwisk, w tym nazwisk takich, których jeszcze nie gościliśmy na żadnym polskim festiwalu fotografii. Mam na przykład na myśli doktora Tomasza Gudzowatego.
Na przykład? Świetnie. Ciekawi mnie taka rzecz, czy Rybnicki Festiwal Fotografii to wydarzenie, impreza dla wszystkich? Czy można przyjść z dziećmi, czy to tylko wydarzenie dla dorosłych?
Podzielę to na dwie części. Najpierw odpowiem na tą drugą część, czyli czy można przyjść z dziećmi. Tak, można przyjść z dziećmi. Jeżeli chodzi o wystawy, to celowo unikamy kontrowersyjnych obrazów albo takich, które mogłyby być Nieodpowiednie dla dzieci. Jeżeli chodzi o spotkania autorskie, to tutaj nalegamy na to, żeby sprawdzić program, to znaczy, żeby osoby dorosłe, które mają pod opieką osoby nieletnie i przychodzą z nimi na festiwal, żeby zweryfikowały, o czym będzie dana prelekcja.
Rybnicki Festiwal Fotografii jest pozycjonowany jako trzecia tego typu impreza w Polsce. Gdybyś jako organizatorka mogła podzielić się własną refleksją, co wyróżnia nasz festiwal od innych, tak? Dlaczego warto przyjechać do Rybnika? Co znajdziemy innego niż właśnie na innych festiwalach?
Świetne pytanie. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o staż, to jesteśmy na podobnym i tym samym poziomie co Fotofestiwal w Łodzi i Fotomont, czyli Miesiąc Fotografii w Krakowie. Ale tak szczerze mówiąc, to my uzupełniamy ofertę tych festiwali, ponieważ tym, co nas wyróżnia, jest przede wszystkim sfokusowanie na polskich autorów. Mamy totalnie fantastycznych fotografów w Polsce, którzy robią znakomitą robotę promocyjną naszemu krajowi za granicą. Są wielokrotnie nagradzani, na przykład wspomniany wcześniej doktor Guzowaty jest chyba rekordzistą, jeżeli chodzi o ilość zdobytych nagród World Press Photo. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, czym jest World Press Photo, to jest fotograficzny Oscar. I on tych nagród ma bardzo wiele, przez co ludzie doskonale znają polską fotografię, ale no, to jest oczywiście ogromne uproszczenie i spłycenie tematu. Polska fotografia jest no, naprawdę na świecie doskonale postrzegana, tak jak polski tatuaż. Tu <laughs> odnoszę się do twojego poprzedniego gościa, Tofiego, zresztą prześwietnego człowieka. Tak więc tym się różnimy, czy w ten sposób uzupełniamy ofertę innych festiwali, że rzeczywiście koncentrujemy się na polskich autorach, dajemy im przestrzeń do autorskiej wypowiedzi, czego też zbyt wiele nie ma jednak na polskiej scenie festiwali fotograficznych. U nas przede wszystkim jest autor i jego publiczność. Cieszymy się ogromną frekwencją na spotkaniach autorskich, bo jeśli takowe mają miejsce w innych miejscach w Polsce, na przykład na Biennale Fotografii w Bielsku, to to są spotkania odpłatne, to znaczy trzeba kupić bilet wstępu, żeby móc brać w tym udział. U nas jest totalne parcie na upowszechnianie sztuki autorskiej, dlatego udział w jakimkolwiek działaniu mającym miejsce w programie jest zawsze bezpłatny.
Jasne. Nino, zastanawiam się nad taką sprawą.
Co myśli taka osoba jak ty, organizatorka takiego eventu, takiego festiwalu, kiedy czyta w nowo opracowanym projekcie Strategii Kultury Miasta Rybnika, że Rybnik do roku 2025 musi wypracować swoją flagową imprezę, z której będzie znany w całej Polsce?
Najchętniej nie odpowiadałabym na to pytanie. Serio. Bo to jest...
Mnie osobiście dziwią takie stwierdzenia, bo jednocześnie Rybnik jest mecenasem tego festiwalu, a prezydent Rybnika jego patronem.
I to też jest dla nas nowa sytuacja, że rzeczywiście prezydent jest tak zaangażowany w naszą imprezę, bo no, za poprzedniej władzy nie mieliśmy żadnego wsparcia i bazowaliśmy tylko na tym, co mogła nam zaoferować Fundacja PGE Energia Ciepła. Jest mi przykro z jednej strony, z drugiej strony myślę sobie, że to jest może jakieś nieporozumienie albo niezrozumienie tego, co myśmy wypracowali w ramach tej strategii, bo rzeczywiście byłam jedną z tych osób, które przez 4 miesiące brały regularnie urlop w swojej pełnoetatowej pracy. Podkreślam to też nie bez żalu, bo rzeczywiście zaangażowanie innych animatorów kultury u nas w mieście akurat w tworzeniu tej strategii było na różnym poziomie. I wczoraj było 5. Forum Kultury i też na sali nie spotkałam wzrokiem osób, które brały udział w tych spotkaniach, w tym audycie, który był prowadzony przez Artura Celińskiego. Więc z jednej strony mam wrażenie, że jest chyba niezrozumienie tego, co myśmy sobie przez te 4 miesiące wypracowali i powiedzieli o statusie, jaki na dzisiaj mamy w naszej rybnickiej kulturze. Myślę sobie też, że to jest może okazja do tego, żeby włodarze miasta tak zdecydowanie wzięli Rybnicki Festiwal Fotografii pod swoje skrzydła na przykład i uczynili z niego rzeczywiście swój produkt, swoją imprezę flagową, bo o to, że Rybnicki Festiwal Fotografii jest marką, ja się już w ogóle nie martwię i najlepiej potwierdza to fakt, że wszyscy zaproszeni w tym roku fotografowie, artyści, dokumentaliści przyjęli nasze zaproszenie od strzału. Nie było żadnych negocjacji ani momentów zawahania. To znaczy, że rzeczywiście mamy ofertę, która no, z jednej strony daje gwarancję autorom fotografii, że wezmą udział w czymś wartościowym i na dobrym poziomie, a z drugiej strony To sprawia, że Rybnik na ten ostatni weekend marca stanie się atrakcją turystyczną w Polsce. I to nie są moje puste słowa. Proszę zadzwonić do naszych hoteli. Od miesiąca jest bieda znaleźć jeden pokój. A ja czytam na forach na Facebooku, że ludzie z Londynu umawiają się na przyjazd do nas na festiwal, bo to, że będą goście z Warszawy, z Krakowa, z Poznania, z Gdańska, to już wiemy. Oni do nas przyjeżdżają co rok. I myślę sobie, że to pod kątem promocyjnym jest świetna rzecz. Jeśli miasto tego nie wykorzysta, to o mój Boże, czym przyciągnie? No, Ryjek jest znakomitą imprezą, ale jednak komercyjną. My, stawiając sobie za ambicję upowszechnianie sztuki fotografii, staramy się konsekwentnie nie biletować naszej imprezy i dlatego...
I niech tak zostanie.
Tak.
Droga Nino, skoro mowa o naszym mieście, żyjesz, mieszkasz, pracujesz w Rybniku.
Mhm. Tak.
Chciałem Cię zapytać, parafrazując tytuł znanego filmu, to nie jest kraj dla starych ludzi. Czy Rybnik jest miastem dla młodych, czy dla starych ludzi? Jak się Tobie żyje w Rybniku?
Przeprowadziliśmy się z Marcinem do Rybnika 9 lat temu. Mieszkamy przy rynku. Mówię o tym dlatego, że cieszę się z tej lokalizacji. Rybnik jest idealnym miejscem do życia. I ja bardzo często pytana przez naszych znajomych z dużych miast w Polsce o to, jaki Rybnik jest i dlaczego tak wierzę w to miejsce i dobrze się tu czuję. Zawsze mówię, że nie jest ani metropolią, ani prowincją, czyli jest taki optymalny do życia. I myślę, że możemy bardzo dużo tutaj zrobić, choćby przez pryzmat naszego festiwalu, dla mieszkańców, dla kultury, dla turystyki, co byłoby chyba niemożliwe w dużym mieście, a miałam ja osobiście jako organizatorka propozycję przeniesienie tego formatu na przykład do Warszawy.
Przyszłaś tutaj do mnie na rozmowę z niezwykłą książką, która została wydana Twoim staraniem. To historie fotografii opowiadane w Rybniku. Zastanawiam się, Nino, co motywuje Cię do tego typu działań, żeby swój wolny czas poświęcać na wydanie tego typu albumu, wydawnictwa, no, które, jak sobie wyobrażam, wymagało no, naprawdę ogromnego nakładu pracy. Dlaczego to robisz?
Co w tym jest dla ciebie satysfakcjonującego?
Super pytanie, bardzo Ci dziękuję, że je zadałeś. Ja rzeczywiście przyszłam z książką, z publikacją absolutnie niezwykłą w skali kraju po prostu, bo nie chodzi nawet o to, że żadne miasto nie może się pochwalić taką publikacją, chociaż to rzeczywiście jest totalnie wyróżniające, że żadne miasto w Polsce nie ma takiej publikacji w sensie gadżetu miejskiego, takiego formatu. Ale to jest taka sytuacja bez precedensu, kiedy 75 najwybitniejszych fotografów przekazało nieodpłatnie jedną swoją pracę, co więcej napisali do niej swój autorski tekst. W sensie kuratorskim to jest doskonała publikacja, ponieważ każdy z autorów jest kuratorem swojej rozkładówki. To jest taka cecha mocno wyróżniająca tę publikację.
A wracając do mojego pytania, co motywuje cię do tego, żeby poświęcać swój wolny czas na organizowanie takich fantastycznych rzeczy?
Miłość, miłość i jeszcze raz miłość. Kocham fotografię, totalnie mnie zachwyca. Uczy mnie.
No to wiesz co?
Myślę sobie, że jest to rzecz absolutnie warta zatrzymania, utrwalenia, zachowania czegoś dla potomnych. Nośniki cyfrowe bardzo szybko się zmieniają. Nie wiemy tego, czy za 50 lat pliki zapisane w tej czy innej formie przetrwają, a książka, mam nadzieję, że tak, została wydrukowana na doskonałym papierze. No i została poskładana i zaprojektowana przez doskonałe wydawnictwo, które zajmuje się rzeczywiście tylko publikacjami fotograficznymi. Co mnie motywuje? No właśnie chęć stworzenia jakiegoś egzegi monumentum, czegoś, co zostanie dla Rybnika, ale dla tych fotografów też, którzy przez swoją obecność, przez ostatnie 15 edycji uświetnili tą imprezę, wzbogacili nas, dali niesamowite pokłady inspiracji setkom fotografów. Nieżyjący już wykładowca Instytutu Twórczej Fotografii Wojciech Bartek przyjechał do nas 2 razy i powiedział: wiecie co, zazdrościmy wam, bo wychowujecie tutaj kolejne pokolenia ludzi, którzy Tworzą obrazową historię naszego kraju, waszego kraju i naszego świata. No więc jak dla takiej idei nie poświęcić pół roku życia i nie zarwać kilkunastu nocy, wykonując setki telefonów, pisząc tysiące maili, naprawdę, angażując, tak jak ja pracuję pro bono dla festiwalu, tak starałam się pozyskać pro bono wsparcie prawne i tak dalej.
Nino, na zakończenie naszego spotkania mam dla Ciebie pytanie od przyjaciela. Proszę. Moja droga.
O Jezu, mój ulubiony przyjaciel.
Proszę, proszę sobie otworzyć.
<laughs>
Witam Cię, moja droga żono. Witam Cię, Wacławie. Mam takie pytanie. Gdybyś była fotografką, jaki rodzaj fotografii najchętniej byś uprawiała?
<laughs> Mój kochany mąż, jak mógł mi to zrobić? Mieszkamy pod jednym dachem, czy jesteśmy małżeństwem już tak długo i mieszkamy pod jednym dachem, a on mi nie powiedział, że bierze udział w całej tej intrydze. Jaki rodzaj fotografii bym uprawiała? No oczywiście, że fotografię inscenizowaną, właśnie taką jak wykonuje mój mąż, aczkolwiek jak obserwuję jego płodozmian i w związku z tym sukcesy na polu fotografii dronowej, to myślę sobie, czy to nie byłaby dla mnie jakaś droga, ale nie, fotografia totalnie nie jest dla mnie. Też często to podkreślam, że to, że nie jestem fotografką, jakąś taką moralną przewagę daje mi do organizowania tej imprezy, bo staram się nie ciągnąć kołderki w jedną stronę, to znaczy nie ciągnę programu w kierunku jednej określonej dyscypliny, ani nie wybieramy autorów tylko pod kątem własnych totalnie preferencji, ale staramy się dawać cały wachlarz możliwości, pokazywać całe spektrum dokonań we współczesnej fotografii i uwrażliwiać na różne gatunki i na różne estetyki. Myślę sobie, że będąc fotografem bardzo trudno jest, ale to w ogóle tyczy się organizacji imprez wszelkich, na przykład będąc perkusistą w zespole rockowym i jednocześnie animatorem czy organizatorem jakiegoś festiwalu muzycznego, czy nie kładłyby się cieniem moje prywatne preferencje na wybór artystów i na wybór czy na ułożenie programu. Więc fotografia nie jest dla mnie. Ja cieszę się, że z pozycji odbiorcy mogę uczestniczyć w tym, co sama organizuję. Ogromnie z tego czerpię i życzyłabym sobie, żeby jak najwięcej rybniczan też z tego czerpało, a nie tylko mieszkańcy naszego kraju, w sensie mieszkańcy innych miast, krajanie. <laughs>
Jestem przekonany, Nino, że tym wywiadem, tą rozmową zachęciłaś wielu rybniczan do zainteresowania się tematyką fotografii.
Tak, byłoby super.
Bardzo Ci dziękuję, że tak nomen omen obrazowo poopowiadałaś o fotografii. Dziękuję za spotkanie, dziękuję Państwu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Nina Giba była moim gościem.
Pięknie dziękuję i zapraszam w ostatni weekend marca na Festiwal Fotografii w Rybniku.